Cześć, witam Cię na kanale Redmylips Art. Ja mam na imię Sylwia i jestem makijażystką. I dzisiaj zajmiemy się na kanale problemem tłustych powiek. Jeżeli należysz do grona dziewczyn, które w swoim codziennym makijażu mają problem z tym, że cienie się nie utrzymują, zbierają się w załamaniach, to ten film zdecydowanie jest dla Ciebie. Ja sama jestem posiadaczką bardzo tłustych powiek i nigdy nie rozumiałam dlaczego, co się dzieje, co jest nie tak, że mi się te produkty na oczach nie trzymają. Czy to cienie w kremie, czy to cienie suche. I próbowałam różnych metod, różnych technik i żadna nie przynosiła odpowiedniego rezultatu. Przetestowałam w swoim życiu już mnóstwo, mnóstwo baz. Wydawało mi się, że jest to kwestia bazy, że, że może trafiam na jakieś złe. Kupowałam te tańsze, droższe i te rekomendowane przez makijażystów, przez youtuberki i wciąż, wciąż to było nie to. Wciąż te cienie zbierały mi się w załamaniu i nie wiedziałam, o co chodzi. W pewnym momencie um, postanowiłam, że bazę będę e, pokrywać jeszcze takim utrwalającym, mocno matującym pudrem. I fakt, przynosiło to pewien, w pewnym sensie rezultat, ale problem był taki, że na taką mocno um, zapudrowaną powiekę no cienie już się tak ładnie nie kleiły, już ciężko było zbudować to, ten pigment, to, wiecie, tą intensywność w tym makijażu, więc ta metoda nie do końca się u mnie sprawdziła. Jeżeli należysz do grona dziewczyn, które nie mogą pod makijaż używać na przykład samego korektora, albo nawet y, próbując używać samej bazy wciąż te cienie się rolują, oglądaj dalej. Mam dla Ciebie świetny sposób. Pamiętam, że zawsze zazdrościłam dziewczynom, które mogą tak po prostu sobie usiąść, napaciać coś na twarzy i iść i, i, i to się trzyma, i to jest, i to jest takie, to było takie dla mnie zawsze takie zazdro. Niestety ja do tego grona dziewczyn nie należę i no troszkę się nakombinowałam w swoim <laughs> życiu, żeby, żeby znaleźć sposób na tłuste powieki taki, żeby, żeby ten produkt, żeby ten cień się trzymał cały dzień. Więc zrobimy tak, na to oko nałożę sobie korektor, tu już mam troszeczkę na moją deseczkę wyłożony, ja sobie go nałożę palcem. Już wiele, wiele dziewczyn tak robi, ja absolutnie nie mam nic przeciwko, ale jeżeli Ci się na tym korektorze trzyma cały dzień, spoko. Tylko musimy wiedzieć, że e, korektor jest produktem tłuszczowym. On ma w swoim składzie tłuszcz. Więc jeżeli nasza powieka jest powieką tłustą i sama produkuje sebum, no to niestety to sebum i ten tłuszcz z korektora przebije nam się i zniszczy nam cieniowanie. Dlatego dobrym sposobem jest użycie bazy. To jest, wiecie co, przykładowa baza, ponieważ ja używam różnych i wiele z nich się sprawdza i jest ok. Baza ma skład woskowy i to, że sobie nałożymy właśnie wosk pod yy, powierzchnię, która wytwarza tłuszcz, sebum, to stworzy nam taką barierę, że ten cień nie będzie się w stanie nam zniszczyć, że ten tłuszcz nie przebije się przez warstwę woskową i nie zniszczy nam cieniowania, ale w przypadku bardzo tłustych powiek, tak jak moja, niestety sama baza nie pomaga. I przechodząc do mojej drugiej powieki, e, chciałabym zacząć od bazy, ale w związku z tym, że ta baza sama w pojedynkę w moim przypadku niestety nie działa, to to, co ja robię, to biorę sobie puder matujący. Ja sobie tutaj wysypałam troszeczkę na moją powierzchnię roboczą. Biorę sobie duży pędzel, możecie też nałożyć to palcem, absolutnie nie ma żadnego problemu. I zaczynamy od tego, aby zmatowić całą powiekę pudrem. Palcem też jest fajnie to robić, ja często nakładam palcem, ponieważ czuję pod palcem, w którym miejscu jeszcze jest powieka niezmatowiona. Ja używam pudru, w zasadzie wiecie co, każdy matujący myślę, że się sprawdzi. Te, które są na bazie, um, na bazie glinki, czy na bazie talku. Myślę, że to na bazie talku będą tutaj na, najbardziej um, takie utrwalające. O, i jak czujemy już, jak nam się tak bardzo gładko sunie palec po powiece, to znaczy, że jest bardzo dobrze zmatowiona. I teraz przechodzimy sobie do naszej bazy. Ja dzisiaj będę używać Inglota Eyeshadow Keeper, ale bardzo lubię też tą z Urban Decay. I mam dosłownie taką maluteńką ilość. I ja sobie ją, można powiedzieć, dzielę na dwa, ponieważ rozpracowuję sobie w palcach. I to, co mam na tym palcu, aplikuję na tą przypudrowaną powiekę. Pamiętajcie, aby wklepywać, nie rozcierać, ponieważ ściągniemy sobie puder. I drugiego palca używam, żeby w razie czego ewentualny nadmiar ściągnąć. Po prostu robimy tak, aby tego produktu było jak najmniej, żeby to była bardzo cieniutka warstewka, ponieważ gruba warstwa niestety, ale jest w stanie nam również to zniszczyć. Ok, i powieka jest przygotowana. Na tej mam sam korektor, na tej mam puder i bazę. Więc przechodzę do makijażu oka i wracam do Was za chwilkę. Ok, i wracam do Was... Do Was...
Wracam do Was już z pełnym makijażem oka. Yy, bardzo prosty makijaż, nic skomplikowanego, ta, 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 nic skomplikowanego. Użyłam dwóch cieni i to jest jeden cień z paletki N Y Xa, o ten taki ciepły, rudawy brąz, paletka Warm Neutrals. Pyk, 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 pyk. I to takie ładne, błyszczące coś. To jest cień z Glam Shopu i to jest odcień Top Nude. Wytuszowałam rzęsy, mam kreskę na dolnej, na dolnej linii wodnej i to jest wszystko. I powiem Wam, że już w trakcie makijażu ja widziałam, że z tej strony one mi się troszeczkę tak jakby załamują i tak dalej. I celowo użyłam cieni z Glam Shopu, bo one są te turbopigmenty takie dosyć jakby tłuste w swojej konsystencji, więc zobaczymy, jak, jak poradzą sobie, jak sobie dadzą radę na powiece. Yy, już Wam mówię, która jest godzina, bo nie wiem. Tak, jest godzina dziesiąta, dziesiąta trzydzieści, więc spotkamy się za kilka godzin, zobaczymy, zobaczymy różnicę, co tutaj się będzie działo. I wracam do Was z update'em po ponad sześciu godzinach, mamy szesnastą czterdzieści dziewięć yy, i moje powieki prezentują się tak. Powieka z korektorem, no już tutaj, już tutaj się dzieje, tutaj już mamy dosyć mocne e, zebranie się tutaj tej części e, z brązami, ten zewnętrzny kącik jest troszkę zniszczony i tutaj też wewnętrzna część już jest taka pozałamywana troszeczkę. Jeżeli chodzi o moją prawą stronę, to tutaj powiem Wam, że nie dzieje się kompletnie nic. Jestem sama w szoku, bo ym, spodziewałam się, że przy tych glam shopowych cieniach też tam może się troszeczkę zadziać, bo one są na takiej dosyć tłustawej bazie i moje powieki nie zawsze gdzieś tam dobrze na to reagują, ale jestem w szoku, jestem w szoku, że rezultat jest bardzo, bardzo satysfakcjonujący. No powiem Wam, że no jestem zadowolona, że tak to wyszło. <laughs> Znaczy jestem zadowolona, że, że tak tą różnicę widać. Jeszcze normalnie powiem, że mo-, powiem Wam, że moje powieki wyglądają jeszcze gorzej e, niż ta, jeżeli nic na nie nałożę albo nałożę nawet samą bazę. E, no minęło sześć godzin, ja zwykle jak już maluję się rano, to zmywam się wieczorem i jest to ponad dziesięć godzin noszenia. Jeżeli mi się uda jeszcze Wam wrzucić update, to, to Wam wrzucę, ale nie obiecuję, że uda mi się nagrać, bo mam za godzinkę trening, więc zobaczymy, jak to będzie.
Nie będzie, bo zmywam to badziewie.
W każdym razie Jeżeli mielibyśmy się już nie zobaczyć, to ja dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że spróbujecie tej techniki i że pomoże Wam ona w tym, żeby ten makijaż po prostu prezentował się lepiej, żeby te cienie Wam się nie zbierały. Wiem, jaki to jest koszmar, jakie to jest utrudnienie i jakie to jest frustrujące, jak chcemy mieć piękne cieniowanie i umiemy już blendować, prawda, to the heaven i, i tak dalej, a, a te cienie nam to po prostu wszystko się psuje i wygląda niefajnie. Także mam nadzieję, że wypróbujecie, że chociaż jedną osobę już tam uratowałam przed, przed tym koszmarem. E, dajcie mi koniecznie znać, czy się u Was sprawdziło. W międzyczasie zapraszam Was na moje media społecznościowe, Facebook, Instagram, Redmylips Art i zachęcam do subskrypcji kanału, abym mogła tworzyć dla Was więcej tego typu treści. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć!